Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy w FNAF Find the Brainrot, znaczy Find the FNAF. Dobra, zacznijmy od tego. Freddy. Fredersy, takie? Dobra. Weźmy cupcake'a. Lucky Block jakiś. Dobra, otwórzmy. Już jest ktoś. O, to i Bonnie. Dobra. Weźmy Phantom i Iskernik. Weźmy. Co mu wydropnie? O, no, Kapińska sobie. Weźmiemy, dobra, tutaj jest jakiś grób. Teraz tylko kliknąć. To kto tu? Aha, okej. A, bo to jest ten, dobra. Mongo w lesie, dobra. O, tam jest. Dobra, tutaj pójdźmy, tutaj pójdźmy. Tutaj mamy ten prezenty. Balon śmieć, ale Phantom. A, Phantom JJ. Dobra, tutaj weźmy Phantom zabawka Bonnie. Tutaj Phantom zabawka Freddy. Dobra, i tutaj jest... No czemu takie dziwne tu postacie są? Dobra, weźmy... O, aha, znakę dostałem za coś. Tutaj nie. Są jakieś tutaj wejścia jakieś? Nie, nie ma. I co? Co się tu znajduje? O, tutaj! Co? O nie! Tajemniczy! Ej, już mamy sekreta. Dobra, weźmy się, tepnijmy na początek. O cholera, czy to Freddy Fazbear? Dobra, tutaj coś jest? Nie. O, koń jakiś. Tylko mam. Dobra, tutaj kolejny koń. Trzeci. O, jest pluszak. Pluszak. No. Nieważne. To jest mityczne takie. Co? Dobra, weźmy na drzewo. Tutaj. Tu jest jakieś... I tam jest drabinka, widziałem. Kurde. O. O. Jest. Dobra. I tutaj była drabinka. I tutaj. Myślałem, że jakiś kot. Tam, tu jest pupecik. I potem tam pójdziemy, bo zmęczona marionetka. Nieważne. Dobra. Wejdźmy tutaj. Jezus Mario.
2 hours later.
Znaczy, jaka zabawka. Pluszowy Freddy. Dobra, mieliśmy pójść tam.
O kurde. Ej! Mogłem tam doskoczyć. Dobra. Wejdźmy tutaj. O, Nightmare Foxy. Jak tu się wchodzi? A tutaj, dobra. Dobra. Co to jest? Roblox. O, co to? Jakieś drzwi są. Tu jest Golden. Szmaragdowy Freddy. No czemu oni wymyślają jakieś dziwne brainoty? Znaczy jakie brainoty? FNAF. Animatroniki. Dobra. Kurde, tamtej Chiki nie przeszłem, a tu... Poddaję się, ludzie. Otwórz indeks. Ile mamy? Trzeba... Mam 18, dobra. Weźmy 50, zbierzmy, a na kolejny odcinek zbierzemy kolejne kilka tam. 50 ileś. To jest Aver Golden Freddy. Dobra. Tutaj będziemy mogli jakiegoś fantoma. Phantom Bonnie, ale nie mam Phantom Bonnie. Dziwne. Tutaj mamy to i to jest tu. O, to jest ten. Ja go znam. Tylko nie pamiętam jak właśnie zabawka coś tam. Marionet. Dobra. Coś za te monetki można było dostawać. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, to będę miał jak to porady jakieś. Monetka. I tutaj coś jest na bank. Tylko tutaj jest tylko takie podwórze. O, zobaczmy. Tu jest. Co to jest? Co to? Zniszczony balon śmieć. Nie wiem, jak tam wejść, ale tutaj widzę, że jest monetka. Sklep, o. Nie. Za Robuxy. Dobra. Weźmy tu. Co to? Co to było? Na pewno coś. I Chikę. Tutaj, no, pizzeria. To jest Toy Freddy? Zabawkowy Freddy, o. Aha, to są te. Przyjaciele z papieru. Foxy tu będzie. Czy przez to ja dedłem? Nie wiem. Świat, o nie. Nie, nie chcę. To jest gra FNAFa, a ja chcę nie brainoty. Czy ile tych Freddy tam jest? Kurde. No! Jeszcze mi się coś włączy.
Dobra, monetkę zbierzmy. To jest jakiś domek. Nie zebraliśmy go. To jest błysk, jakiś koszmarowy błysk. Jakiś dom. Plusztrap. O, tutaj jesteśmy w Nightmare'owni. Ej, tutaj powinien być. A nie, bo my mieliśmy. Tutaj może Nightmare Chica była? Nie. A wyjdźmy z tego domu. Monetka. Monetka. O, tutaj. No, mówiłem o tym. Czy nie nawet nie pamiętam, czy ja mówiłem o tym. Tutaj może Nightmare Chica była? Dobra, idziemy po tamtą. Pluszowa Chica. To się nazywało. Ta się nazywała. To jest zniszczony, zmęczony zabawka Freddy. Zabawkowy Freddy. Co tam jest? Widzicie? Tam, tam, tam. Tam. A nie, tam to chyba byliśmy. Jezu. Prawie spadłem. No co ja mam z tym parkurem? Dobra. O, tu jest mangle. Co to za przycisk? Coś kliknąłem. A, to! To? Nie. Coś tu jest. I coś tu jest. Wyszłem tu! Aha, bo to chyba o to tu chodziło nawet. Dobra. Wejdźmy teraz tu. Tutaj są te drzwi. Dobra. Tu jest może jakiś Springtrap. B, B. Nie. Pójdziemy potem mangle. Dobra, weźmy. No, nie zebrałem jej. Ja nie mogę. Dobra, mamy 30. To nawet dużo. Co to? Fioletowy. <gasps> Ten. William Afton. Turura, tura, turura, tura. Dobra. Mamy 23 monet, a ja nie wiem, o co z tym chodzi. Wejdź. Odwrócony świat. Co? Gdzie my jesteśmy?
Tutaj są jakieś nowe postacie? Są! Zobaczcie, jakiś epic. O, to są te. Ja tylko te widziałem. I ten... Jezu, mój przyjaciel dołączył. Kamień. Jezus Maria. Dobra. Czekamy. O! O, to jest ta Chica. Tylko ta. A mnie, bo mi się ta... Dobra, za 3 minuty to odblokujemy. O, on tak będzie <laughs> wyglądał. Dobra. Jak to? Gdzie jest może... Jaki FNAF może sobie zbierzmy? Tego. Tylko że nie wiem, jak to się wchodzi. Tu, o, tutaj, tutaj. Dobra, potem tą monetkę zbierzemy. Teraz zbierzemy tą monetkę. I tutaj skoczmy. O! Co tu się stało? Co my tu tam... Dobra. A i to trzeba tam na górę. Ale jak... O! O, mamy jeszcze niezniszczoną mangle. Tam się jak dostać. Tam jest jakaś drabinka niewidzialna. Ja to widzę. A ta pizza, można się tepnąć do pizzy? Nie, nie można. Kurde. Co to? Mam. Sekundkę. Dobra. Gdzie by to tak robić? Poczekajmy na tego fioletowego gościa, czyli Williama Aftona. Co to jest? Co to jest? Cindy. Dobra. O, dobra. To jest proste. Dobra. Za ile? Za minutę. To za minutę to przyjdziemy i to... Dobra. O, miałem to na początku gry. Dobra.
Tu, o, weźmy, wydropmy może coś innego. Nie wydrop. O, Springtrap! O, to jest mój O! On też. Kurde, szybko, szybko, szybko. Tu jest jakby coś mój przyjaciel. Dobra. Idziemy po tego Williama Aftona. Jest już? Nie, za minutę. Czemu jestem taki niecierpliwy? Dobra, to weźmy ten przycisk jakiś tu był. Też tam. No i co ten przycisk robi? O, dobra. Haczyk do chwytania. A do czego ma haczyk do innego służyć? Dobra. Tu się otworzyło? No, czemu ten Foxy nie chce się otworzyć? Tutaj. O, co to? Graj. Weźmy, zagrajmy. Minigierka. No, ej. No zagraj. A może to trzeba tak i coś się odblokuje. O! <gasps> Mityczny! Ej, mamy tego. Dobra. Jak to? Nie zdążyliśmy. Ja nie mogę. Dobra. Czyli nie zdążymy. Dobrze, no to w tym odcinku kończymy. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
Got me jumping like.